W ostatnich latach każda dziedzina życia przenosi się do sieci. W związku z tym powstają nowe zagrożenia.
Jakie niby zagrożenie?
No, w skrajnym przypadku może dojść do zatrzymania elektrowni, a w takich mniej skrajnych, choć też poważnych, twoje środki mogą zostać ukradzione. Ale siadaj, wszystkiego dowiesz się w tym materiale. Z tej strony Emilia Banek i zapraszamy Was do jego obejrzenia.
Jakub Jaroszewski.
Dzisiaj ze mną w studiu jest Katarzyna Multan, Future Finance Poland oraz Wiktoria Chrzanowska, FinTech Poland.
Cześć, dzień dobry.
Cześć.
Więc na sam początek, czym w ogóle jest fintech? Bo to jest chyba takie dość nowe słowo.
Fintech to tak naprawdę są podmioty, firmy, które zajmują się różnymi rozwiązaniami w finansach.
To są e, firmy, które przede wszystkim tutaj dostarczają innowacyjne rozwiązania dla sektora finansowego i dla firm właśnie takich jak instytucji jak banki.
To na przykład może być dobrze kojarzony nam wszystkim Revolut.
Revolut, jest to Blik czy inne tutaj startupy.
Czyli fintech bardzo mocno zmienia aktualną branżę finansów. I jaka jest dokładniej w tym rola sztucznej inteligencji, A I?
Przede wszystkim instytucje finansowe coraz częściej sięgają po tego typu rozwiązania. Z jednej strony po to, żeby monitorować e, transakcje w czasie rzeczywistym, e, po to, aby uniknąć właśnie e, wszelkiego rodzaju anomalii, e, fraudów na transakcjach, e, czyli oszustw finansowych. Z jednej strony zabezpieczyć swoich klientów, a z drugiej strony też siebie, po to, żebyśmy po prostu nie byli okradani.
Warto też wspomnieć o takich rozwiązaniach, jak na przykład scoring, gdzie tak naprawdę banki oceniają ryzyko pewnych transakcji i brane są pod uwagę wtedy takie czynniki jak na przykład lokalizacja danej transakcji, czy jest ona nietypowa, również częstotliwość, czy na przykład są wykonywane trzy transakcje w jednej minucie, to wtedy jest to podejrzane. Również e, urządzenie, z którego jest to wykonywane, czy nawet kwota, która jest dosyć nietypowa, porównując z naszą średnią e, sumą po prostu wydatków.
Macie wrażenie, że istnieje coś takiego mocno innowacyjnego, co się aktualnie rozwija albo już się mocno rozwinęło właśnie w temacie fintechu i technologii w finansach?
Ja myślę, że fintechy potrafią w niektórych obszarach bardzo dobrze zastąpić banki, co tak naprawdę jest często zaskakujące dla wielu osób, ale to innowacyjne podejście i łączenie wielu technologii jednocześnie pozwala im budować taką infrastrukturę dość nowoczesną, gdzie tak naprawdę tradycyjne banki często jeszcze tego nie mają, albo jest to bardzo kosztowne, żeby pewne rozwiązania po prostu wdrożyć.
Ja bym dodała jeszcze w kontekście bezpieczeństwa, że to, co jest teraz innowacyjne i staje się coraz bardziej popularne, To uwierzytelnianie tutaj naszych transakcji, naszej tożsamości, wykorzystywanie e, biometrii, czyli czy to odcisku palca, czy to właśnie skanu twarzy. Oczywiście to też niesie ze sobą ryzyka, bo mamy deepfake, prawda, więc możemy wykorzystać cudzy wizerunek, jednak są to metody, które już e, dają nam dużo więcej e, możliwości niż takie pojedyncze hasło czy uwierzytelnianie aplikacją.
A na przykład istnieją takie szczególne zagrożenia związane z rozwojem tych technologicznych finansów? No bo kiedyś szliśmy do banku, mieliśmy jakiś banknot, jakiś papier, a teraz jednak to wszystko się przenosi w taką strefę cyfrową, która jednak też wiąże się z takimi specyficznymi, szczególnymi zagrożeniami.
Oj, oczywiście. E, tutaj z jednej strony jesteśmy coraz bardziej innowacyjni, prawda? Społeczeństwo się cyfryzuje e, i jak najbardziej powinniśmy biec z tym duchem czasu. Jednak też musimy pamiętać o tym, żeby w internecie e, zachować szczególną ostrożność. Mamy, są to szanse, ale też i wyzwania i ryzyka. Hakerzy mogą nas okraść właśnie z naszych danych osobowych, z naszych pieniędzy. Um, Pewnie wszyscy znamy tutaj kradzieże na wnuczka, czy też właśnie wspomniany wcześniej Blik. Coraz częściej tak na Messengerze ktoś podszywa się pod naszych znajomych, mówiąc, że pilnie potrzebuje przelewu i wypłaty, w ten sposób pozyskując po prostu od nas kod, którym wypłacają pieniądze, a okazuje się, że po drugiej stronie w ogóle nie ma tego naszego znajomego. Także trzeba pamiętać, żeby działać z głową, spokojnie, bo też hakerzy wykorzystują nasze emocje. Także trzeba zawsze pamiętać o tym, żeby podchodzić do tego z zimną krwią, zabezpieczać się, zwracać uwagę na nawet najdrobniejsze szczegóły, takie jak adres strony internetowej czy adres e-mail, bo zdarza się, że nawet to, co wygląda nam na zaufaną stronę czy adres, a gdzieś zostało tam wplecone, czy to kropka, czy jakaś dodatkowa literka, która powoduje przekierowanie na stronę podejrzaną, a gdzie hakerzy pobierają nasze, kradną nasze dane.
Z tego, co mówiłaś, no to emocje grają tutaj bardzo ważną rolę. Właśnie jak chronić się w sumie przed samym sobą, przed swoimi emocjami?
E, tak. E, cyberbezpieczeństwo to tak codzienne nawyki. Można do tego trochę podejść jak do higieny. E, po to, żeby pielęgnować ją, e, trzeba właśnie wprowadzić e, pewne zasady, także do korzystania właśnie tutaj z internetu, czy aplikacji i płatności w internecie. Warto pamiętać o tym, żeby stosować unikalne hasła, które będą też rozbudowane, nie będą się powtarzały. Zastosować na przykład uwierzytelnianie dwuskładnikowe, dzięki czemu to też nas tutaj pozwoli gdzieś tym emocjom troszkę ochłonąć, tak i opaść, a z drugiej strony zabezpieczy nas przed tym, żeby ktoś wykradł nasze dane.
Wydaje mi się, że też kluczowym jest to, że w dzisiejszych czasach już hakerzy stosują tak zwany social engineering, czyli po prostu są to psychologiczne techniki manipulacji, aby wyłudzić od nas jak najwięcej danych. Właśnie są to te prośby bardzo takie osobiste o pieniądze, czy to jest granie na emocjach właśnie, że był jakiś wypadek samochodowy, czy że te pieniądze są pilnie potrzebne. Więc moją radą, którą ja stosuję z moją rodziną, jest to, aby ustalić sobie pewne pytanie. Kiedy dzwoni do nas telefon właśnie z prośbą o pieniądze, to pytanie najczęściej jest dosyć nietypowe. To jest na przykład pytanie o naszą babcię, o naszą ciocię i my wtedy wiemy już, jaka będzie ta odpowiedź. Na przykład o dom cioci, ale wiemy, że ciocia nie mieszka w domu, więc wtedy bardzo łatwo jest wykryć, że to po prostu jest oszust.
Ze mną jest Ela Karpińska. Witaj, Elu. Jesteś tutaj jako właśnie twarz Trampek, jako osoba, która ma realny wpływ na to, w jakich kategoriach będziecie uczyli młodzież. Czemu cyberbezpieczeństwo? Masz jakąś prywatną historię, z której to wynika?
Tak, uważam, że ten temat nierozerwalnie wiąże się z finansami, bo w dzisiejszym świecie w finansach polegamy już coraz bardziej na technologii, więc musimy po prostu rozumieć tą technologię i wiedzieć, jak zadbać o swoje bezpieczeństwo. A taką historią, którą, e, którą ja gdzieś bardzo mocno przeżyłam, e, to wydarzyło się w gronie moich przyjaciół. E, ludzi, którzy, e, no, no wiesz, powiem ci wprost, cyberbezpieczeństwo często kojarzy się z jakimś tematem, który może dotyczyć seniorów, któ-, którzy może na przykład niekoniecznie dobrze obsługują komputer, a okazuje się, że takim oszustwom finansowym ulegają ludzie po prostu młodzi, czy ludzie w naszym wieku, albo świeżo upieczeni rodzice. I e, jest to spowodowane tym, że w finansach ulegamy emocjom. I oszuści to doskonale wiedzą i wykorzystują to e, tak dobrze, jak wykorzystują technologię. Moja historia, którą chcę opowiedzieć i ten przykład, który wydarzył się w gronie moich przyjaciół, to oszustwo, w którym e, moja przyjaciółka była przez kilka miesięcy e, skutecznie komunikowana przez takiego właśnie e, internetowego oszusta. Otrzymywała co kilka dni telefony, była utrzymywana w kontakcie. Ten oszust podawał się za przedstawiciela prokuratury i po prostu no, wkręcił ją w jakieś rzekomo toczące się śledztwo, gdzie oczywiście on jako przedstawiciel prokuratury miał zabezpieczyć jej oszczędności życia, żeby nie zostały właśnie wyłudzone przez jakąś grupę zorganizowaną, nad którą rzekomo ten prokurator pracował, tak, żeby, żeby zamknąć tych oszustów raz na zawsze. No i moja przyjaciółka tak partycypowała w tych rzekomych działaniach prokuratury, że straciła całe oszczędności swojego życia. Trwało to, to nie był jednoraz, to nie była jednorazowa akcja, to było kilkanaście e, przelewów, kilkanaście jakichś tam e, stopniowo e, instrukcji, a oczywiście polegało to na tym, że Że były podrobione odpowiednio też strony internetowe prokuratury, różnego rodzaju informacje w internecie, więc nawet jak ona próbowała oczywiście weryfikować informacje, które podawał jej oszust, też trafiała po prostu na kolejne fejkowe strony, tak dobrze naśladujące, imitujące prawdziwe, że no niestety jakby jako nieekspertka finansowa nie zorientowała się.
Stefan Gągała, Cyber Simplifier, dyrektor Departamentu Cyberbezpieczeństwa Link cztery.
Dzień dobry, cześć.
Jakie są aktualnie największe takie zagrożenia, takie najbardziej codzienne, z którymi się mierzymy?
To jest świetne pytanie dotyczące każdego z nas. Żyjemy w życiu cyfrowym i te cyberzagrożenia dotyczą każdego z nas. Ja tylko dodam taką fajną statystykę, że w dwudziestym piątym roku szacuje się, że prawie dziesięć milionów dolarów to będzie koszt albo efekt działań cyberprzestępczych. Dziennie na przykład jeden z krajowych zespołów reagowania na incydenty komputerowe obsługuje trzysta incydentów. To tak tylko wskazując tło związane z cyberzagrożeniami. Natomiast generalnie, jeśli chodzi o cyberzagrożenia, to mamy tutaj do czynienia z wszystkim tym, co się da zmonetyzować, począwszy od kradzieży tożsamości i próby wyłudzenia na mediach społecznościowych pieniędzy od znajomych osoby, której tożsamość została skradziona. Inne sytuacje to jest chociażby dostęp do kont różnych społecznościowych, kont pocztowych i posłużenie się danymi, które zostaną znalezione, na przykład danymi kart kredytowych, czy też posłużenie się tymi danymi w innych działalnościach przestępczych. Więc generalnie cyberzagrożenia są wszędzie, ale odpowiadając na pytanie, jakie główne, no to klasyk to jest phishing, czyli ktoś nam podsyła jakąś informację, próbując nakłonić nas do jakiegoś działania, czy podania na przykład swoich danych, logowania do, do jakiegoś serwisu. To jest klasyk, tego jest mnóstwo. Też wyłudzenie poprzez komunikację związaną z telefonami, czyli po prostu es em esy, czyli też jakaś wiadomość, która prowadzi do jakiegoś złośliwego miejsca, gdzie też następuje wyłudzenie. To to jest klasyk gatunku generalnie, phishing.
A w przypadku firm te zagrożenia są takie same, czy może są jakieś inne?
W większości przypadków to też są podobne rzeczy, tylko to musimy jedną rzecz rozgraniczyć. Takie popularne cyberzagrożenia, które dotyczą tak jakby masowo wszystkich nas, są realizowane niskim kosztem, ponieważ za tymi działaniami też po prostu jest, nazwijmy to, jakiś biznes, który chce tak jakby niskim kosztem uzyskać największy przychód.
E, Więc tutaj nie ma nakładów takich dużych, e, żeby udało się ten cyberatak zrealizować. Natomiast w przypadku firm, e, chociażby z sektora finansowego, e, tutaj już ten nakład może być o wiele wyższy, ponieważ e, potencjalny zysk może być również wyższy. E, I tutaj mówimy na przykład e, na takim modelu biznesowym cyberprzestępczym, e, czyli przełamanie zabezpieczeń i zaszyfrowanie informacji, dokumentów, wiedzy, powiedzmy tego podmiotu finansowego na przykład. E, Co później w konsekwencji prowadzi do tego, że biznes staje, co są realne straty dla tego biznesu. Już nie mówię o kwestiach reputacyjnych, bo to też jest kluczowe, szczególnie e, w bankowości czy generalnie w finansach.
Skąd w głównej mierze biorą się takie cyberataki, cyberzagrożenia? Czy jest to coś bardziej zorganizowanego, czy jednak wychodzi od pojedynczych osób?
To zależy, kto jest celem, bo oczywiście może być to jakaś pojedyncza e, osoba, która po prostu ma plan na biznesowy, na życie, że się wzbogaci, powiedzmy, działając w tej cyberprzestrzeni. To jest z jednej strony, a po drugiej stronie mamy całe mm, grupy wsparte, wsparte przez państwo, e, gdzie po prostu zasoby są unlimited, jeśli chodzi o pieniądze, jeśli chodzi o kapitał ludzki, e, ale też są na przykład grupy, które podchodzą do tematu czysto biznesowo. Czyli jest menadżer, który odpowiada, załóżmy, za zdobywanie klientów w cudzysłowie, e, czyli e, liduje zespół, który przełamuje zabezpieczenia w dużych firmach, e, a później przekazuje ten swój urobek drugiemu menadżerowi, e, który odpowiada za monetyzację, czyli na przykład atak ransomware albo coś takiego. E, I to też są bardzo niebezpieczne grupy, bo po prostu tam jest, mają swoje K P I, mają swoje metryki, e, po prostu biznes i po prostu pieniądz, więc mm, co tak jakby motywuje rozwój i z ich strony na niekorzyść oczywiście naszą, więc e, mówiąc o tych cyberprzestępcach, to mamy tak jakby mm, dosyć szeroki katalog zagrożeń i e, osób, które za tym stoją.
A wracając jeszcze do tej jednostki, takiego klienta bardziej indywidualnego, czy może jakieś trzy zasady w temacie cyberbezpieczeństwa, które zaleciłbyś każdemu?
Tak, oczywiście. Trzeba przede wszystkim e, mieć świadomość, że coś takiego może mi się zdarzyć. To jest pierwszy punkt. A co za tym idzie, trzeba e, jakąś higienę cyfrową zachować. E, przede wszystkim nie stosujmy jednego hasła do wszystkich tych serwisów.
Jak stosujemy hasła, to niech te hasła będą ciut bardziej złożone i tam, gdzie się da, stosujmy drugi czynnik uwierzytelnienia, to znaczy coś dodatkowego w trakcie procesu uwierzytelniania, na przykład kod, z, który uzyskujemy z aplikacji w telefonie, bądź kod, który dostajemy es em esem, który utrudnia e, przełamanie tych zabezpieczeń przez, powiedzmy, cyberprzestępcę. Więc to jest kluczowe przede wszystkim. Różne hasła, drugi czynnik uwierzytelnienia e, i pewne ograniczenie e, zaufania do, e, do różnych, e, powiedzmy, super okazji, e, do księcia z Afryki, czy bogatego wujka ze Stanów, którzy tutaj mi zaraz e, sypną górę pieniędzy. Wystarczy, że ja tutaj wejdę, zapłacę parę złotych, bo ten bogaty wujek nie może się przemieścić z jednego miejsca do drugiego. Rozwaga. Zdrowy rozsądek.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pięknie.
Dzień ma się ku końcowi. Ile godzin pracy za nami, Marian?
Dzisiaj dwanaście godzin i w sumie nawet nie chcę wiedzieć, ile montażu przed nami.
Moi drodzy, czy wiecie wszystko, co chcieliście wiedzieć?
Na pewno ilość czasu jest e, równowartością wiedzy, jaką dzisiaj zdobyłem.
Bardzo wiele wyciągnęłam i czekam na efekty.
Marian, do roboty.
I wyszedł z kadru.